Cześć, jestem Szymon i witam Was w kolejnym odcinku programu BluZone. Dzisiaj podsumujemy największy turniej gamingowy w północnej Polsce, czyli Game Expert Blu Game Show, którego organizatorem jest BluStream T V. Moimi gośćmi będą partnerzy i wystawcy, którzy brali czynny udział w organizacji tegorocznego wydarzenia. Ale zanim przejdziemy do tych wywiadów, podsumujmy sobie tegoroczną edycję w krótkim materiale wideo.
Game Expert Blu Game Show. Jest to wydarzenie e-sportowe, przede wszystkim zawody e-sportowe. W tym roku uzupełniliśmy to o targi pracy i targi Expo. Na targach pracy mamy tu oferty pracy specjalistów I T, specjalistów wszelakiej maści, jeżeli chodzi o C N C, piloty dronów oraz branża informatyczna, branża programistyczna oraz gamingowa. Przede wszystkim najważniejsze to jest zawody e-sportowe. Mamy świetnych zawodników, to są osoby z top drużyn z całej Polski. Bardzo się cieszę, że udało nam się zorganizować. Bardzo fajna frekwencja. Widzę, że partnerzy, którzy do nas dołączyli, tutaj bardzo wpasowali się właśnie tutaj w to, co nasi lokalni widzowie chcieli obejrzeć. Bardzo zapraszam Was, obserwujcie nas na social media Game Expert Blue Game Show Bydgoszcz dwa tysiące dwadzieścia dwa. Do usłyszenia, zobaczenia. Cześć!
Mamy przyjemność być sponsorem tytularnym tego wspaniałego wydarzenia. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy razem z Wami. Tym bardziej, że Game Expert to wszystko dla graczy. Na naszej stronie game expert kropka p l możecie znaleźć wszystkie akcesoria potrzebne każdemu graczowi. Tym bardziej jesteśmy obecni w Bydgoszczy na arenie i kibicujemy graczom Counter-Strike'a. Jesteśmy też zadowoleni, że możemy uczestniczyć w świeżej, nowej imprezie, która ma szansę stać się bardzo ważnym wydarzeniem dla północnej Polski i jednoczyć graczy w jednym miejscu. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. game expert kropka p l.
Łączymy się z moim pierwszym gościem, którym jest Paweł Ostropolski z firmy I O T Squad. Witam Cię, Pawle.
Witaj Szymon, witajcie.
Paweł, czym jest I O T Squad i czym jest w ogóle technologia I O T?
I O T Squad jest to, jest to, jest to firma, którą, którą prowadzę, która zajmuje się właśnie technologiami I O T. I O T z angielskiego Internet of Things, tudzież Internet Rzeczy po polsku, jest to tak naprawdę kolejna fala internetu. Internet of Things, internet rzeczy, można bardzo w skrócie powiedzieć, że są to te wszystkie rzeczy, które są podłączone do internetu, do globalnej sieci, ale niekoniecznie mają ekrany. I to mogą, może być taka rzecz w gospodarstwie domowym, jak na przykład inteligentna pralka. Co prawda ma jakiś wyświetlacz, ale to nie jest taki wyświetlacz interaktywny, jaki by był w smartfonie. Ona wysyła pewne informacje gdzieś do clouda, do, do chmury, gdzieś na serwery i za pomocą tych danych przedstawiane są potem na już naszych klasycznych urządzeniach pewne właściwości, pewne stany tego urządzenia.
Paweł, wspomniałeś o pralkach, czyli jak rozumiem, jest to wszystko, co jest związane z tym, co przeciętny człowiek rozumie jako smart home, czyli pralki, lodówki, sterowanie roletami, sterowanie światłem. Czy jest to raczej teraźniejszość, czy jest jeszcze jakaś luka przyszłości, czym ta technologia może nas zaskoczyć i jeszcze bardziej ułatwić życie?
Mhm. Ja powiem tak, każda technologia, żeby ona miała zas- praktyczne zastosowanie, musi nam dawać jakieś benefity. Tutaj wspomnieliśmy na przykład o tej, o tej pralce, tak? No, w tej chwili w większości przypadków to jest rzeczywistością. Większość nowych, nowoczesnych pralek ma połączenie Wi-Fi do internetu i możemy sobie na tej pralce no, oglądać, w jakim, na jakim etapie cyklu prania na przykład taka pralka jest, tudzież dostać taki alarm na naszego smartfona, że pranie właśnie jest gotowe, należy pójść je wyciągnąć. Takim najlepszym zastosowaniem inteligentnej pralki, o którym mówi się od już jakiegoś czasu, natomiast no, brakuje nam jeszcze kilku elementów, żeby to wykorzystać, to jest tak naprawdę inteligentne zarządzanie energią. Taka pralka zużywa nam energię. Jak wiemy, no w tej chwili koszty energii są coraz, coraz większe. Gospodarstwa domowe też odczuwają ten wzrost kosztów energii elektrycznej.
Paweł, pięknie mówisz o tej technologii i o tym, jakie te wszystkie rzeczy mają możliwości. To zadam inne pytanie. Czy masz może przepis, jak zrobić benzynę w Thermomixie?
Bo to by też chyba znacznie ułatwiło naszą technologię i, i dzisiejsze życie.
Myślę, że myślę, że są, że, że tutaj pytanie do chemików, ja chemikiem nie jestem, jestem bardziej tutaj z branży I T. Można by popytać, zobaczyć, ktoś być może będzie wiedział, tak? Mamy, mamy rafi- domowe rafinowanie benzyny z oleju rzepakowego, <laughs> prawda?
Paweł, jak się w ogóle...
Także jak wykorzystać Thermomixa? No, ciekawe.
Paweł, jak się w ogóle zrodził pomysł, pomysł na I O T Squad? Skąd, co było tym ziarenkiem, które spowodowało, że powiedziałeś sobie, będę to robił?
Z tym rynkiem, z rynkiem, jeśli chodzi o I O T, mniej więcej pracuję od roku dwa tysiące dziesiątego. Rozwijałem, rozwijałem wtedy tak naprawdę startup, gdzie no i z inwestorem była jedna z większych światowych firm i tak naprawdę budowaliśmy, budowaliśmy ten rynek no wręcz od podstaw, włącznie z edukacją ludzi, przedsiębiorstw, co tak naprawdę Internet of Things może, może znaczyć. W pewnym momencie no, idea powstała taka, że tutaj specyficznie właśnie w Polsce, czy też w Bydgoszczy, gdzie mieścimy się i, i BluStream, i właśnie ja w tej chwili mieszkam, to są moje rodzinne strony. Niewiele firm zajmuje się tak naprawdę internetem rzeczy, a jest to naprawdę ciekawa i fascynująca, interdyscyplinarna, taka interdyscyplinarny temat, gdzie można, mogą miejsce znaleźć naprawdę różni, bardzo, bardzo sprytni ludzie.
I po tym krótkim wstępie przejdziemy do naszego tematu przewodniego, czyli Game Expert Blue Game Show, którego byłeś czynnym partnerem, wystawcą. Co od siebie wnieśliście do tego turnieju i jak ten turniej według Was przedstawia się w liczbach? Co liczby mówią o Game Expert Blue Game Show?
Słuchajcie, więc w liczbach, tak. Wzięliśmy, wzięliśmy udział w Game Expert Blue Game Show tutaj ze względu na pewną współpracę, którą, którą też mamy z BluStream T V, ale również żeby właśnie zmierzyć kilka ciekawych rzeczy, bo internet rzeczy tak naprawdę, no, mówiliśmy tu o mierzeniu różnych, różnych parametrów, świetnie tak naprawdę aplikuje się w takim, na takim evencie jak Blue Game Show. Co tak naprawdę zrobiliśmy? Tutaj przygotowałem takie trzy plansze na potrzeby naszej rozmowy. Przez cały Blue Game Show mierzyliśmy jakość powietrza w głównej hali. Różne parametry, od Takiego indeksu, który nazywa się Air Quality Index, który mówi nam, jak ogólnie dobre powietrze jest do oddychania poprzez zawartość dwutlenku węgla w powietrzu, który wpływa na nasze samopoczucie i powoduje to, że czujemy się albo super świeżo i aktywnie, albo no, jesteśmy ospali. I inne takie rzeczy jak temperatura, wilgotność, ciśnienie atmosferyczne oraz poziom, poziom hałasu. To są te czynniki, które tak naprawdę są istotne z punktu widzenia budynków, z punktu widzenia środowiska, z punktu widzenia Smart City. Jeśli chodzi o poziom hałasu na przykład, to poziom hałasu jest istotnym czynnikiem w naszym kontekście. Jeśli chodzi o imprezę Blue Game Show, mierzyliśmy tutaj ten poziom hałasu jako troszeczkę taki miernik entuzjazmu, bym powiedział, publiki i co się działo, i co się działo na wydarzeniu. I widać, że ten, że ten hałas nam wzrastał w ciągu dnia. Potem około godziny dwudziestej troszeczkę wszystko przycichło. No i kiedy zaczęły się finały, to tutaj mamy też znowu taki pik. Możemy sobie też na następnej planszy tutaj zobaczyć, jak w trakcie finałów to się wszystko toczyło. Tutaj zmierzyliśmy taki, taką przykładową godzinę bardzo, bardzo dokładnie i więc atmosfera też była dobra, było entuzjastycznie, było, było trochę głośno, tak jak powinno, myślę, że być na imprezach e-sportowych w tego typu, w tego typu wydaniu. Co żeśmy zmierzyli? Jeszcze jedną rzecz. Na naszym stoisku umieściliśmy czujnik przepływu, przepływu ludzi, który mierzył tak naprawdę, był w stanie zmierzyć, ile ludzi przechodziło z lewej do prawa i z prawa do lewej przez nasze stoisko. I w ciągu, w ciągu tego dnia tutaj zanotowaliśmy, że no ponad dwa tysiące ludzi przeszło przed naszym stoiskiem.
Nauka jest naprawdę niesamowita i co to, to, co przedstawiasz, ale nic chyba nie zastąpi ludzkich odczuć. Dlatego kolejne pytanie jest do Ciebie, jak dosłownie w dwóch słowach są twoje, jakie są Twoje odczucia z tej imprezy?
Słuchajcie, w ogóle impreza jest, była na, na światowym poziomie i na światowym stylu. Trochę, nie, nie za mocno chwaląc się, tutaj przebywałem na różnych typach dużych nawet, nawet eventów i było naprawdę super to wszystko z, zorganizowane.
Pracujemy już nad trzecią edycją i naszej imprezy gamingowej, dlatego mam nadzieję, że na trzeciej edycji spotkamy się również, chociażby dlatego, żeby móc porównać dane z drugiej i trzeciej edycji.
Zdecydowanie i tak naprawdę, jak to po angielsku mówi, I'm looking forward to it.
Pawle, dziękuję Ci bardzo za rozmowę i do zobaczenia.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć Szymon.
Moim kolejnym gościem jest Paweł Kowalski z firmy C E X. Witam Cię, Pawle, serdecznie.
Witaj, Szymonie.
Firma C E X była również jednym z naszych partnerów podczas tegorocznego Game Expert Blu Game Show. Pawle, czym się zajmuje Wasza firma?
C E X jest wywodzącą się z Wielkiej Brytanii, a obecną na rynku polskim od roku dwa tysiące piętnastego siecią sklepów zajmujących się skupem, sprzedażą oraz wymianą produktów z branży technologicznej i rozrywkowej, począwszy od telefonów komórkowych, poprzez komputery, laptopy, części komputerowe, konsole, a skończywszy na grach czy filmach D V D oraz Blu-ray.
Macie również siedzibę w Bydgoszczy. Warto również wspomnieć, że macie ponad sześćset placówek na całym świecie. Właśnie w Bydgoszczy mieści się jedna z nich. Czy miało to jakiś wpływ na to, że turniej, który odbywa się w Bydgoszczy, że chętniej wzięliście w nim udział?
Jak najbardziej. Jako firma bierzemy udział w wielu eventach, zarówno krajowych, jak i lokalnych. I prawdę mówiąc, biorąc pod uwagę, że w Bydgoszczy jesteśmy od roku dwa tysiące piętnastego, brakowało nam jakiegoś dużego eventu dziejącego się właśnie w naszym mieście, który byłby stricte związany z gamingiem czy ze sportem. Dlatego też, kiedy zgłosiliście się do nas z pytaniem, czy chcielibyśmy brać udział w takim wydarzeniu, odpowiedź mogła być tylko jedna i była to odpowiedź tak.
Zatem jak oceniasz bydgoską społeczność gamingową?
Uważam, że jest to społeczność, która cały czas się rozrasta. Kiedy zaczynaliśmy tak naprawdę nasz biznes na terenie naszego miasta, ludzi grających było zdecydowanie mniej niż jest teraz. I tutaj też jakby przemawia za ten fakt, że udało zorganizować się taki event w tym roku i cieszył się on całkiem dużą popularnością, całkiem dużym zainteresowaniem. Oczywiście mogę tutaj mówić przede wszystkim z perspektywy naszego stoiska, na którym pojawiało się naprawdę bardzo wiele osób stricte zainteresowanych gamingiem.
Czyli rozumiem, widzisz potencjał jako ty, jako firma w tego typu wydarzeniach i możemy się zapatrywać na kolejny udział waszej firmy właśnie w takich przedsięwzięciach.
Oczywiście bez wątpienia. Z tego, co zdążyliśmy zauważyć na ostatniej edycji, w której dopiero co uczestniczyliśmy, zainteresowanie jest całkiem spore. I tak naprawdę możemy się tylko jeszcze dalej rozwijać. Braliśmy udział w już wielu eventach, które zaczynały dopiero, które stawiały swoje pierwsze kroki. I to, czego nas nauczyły poprzednie eventy, to, co zobaczyliśmy na evencie Blue Game Show, w którym wzięliśmy udział ostatnio. Początki bywają trudne, aczkolwiek ten event udał się naprawdę całkiem dobrze, cieszył się sporym zainteresowaniem, więc uważam, że następne mogą być tylko i wyłącznie lepsze i cieszące się dużo większą popularnością.
Czyli w kolejnej edycji, trzeciej edycji Blue Game Show również weźmiecie udział. Czy macie jeszcze jakieś inne przedsięwzięcia, jakieś inne plany? Być może zagościcie w naszym bootcampie.
Jeżeli chodzi o kolejny Blue Game Show, zdecydowanie chcielibyśmy wziąć w nim udział. Wyrażamy takie jak najbardziej, jak najbardziej duże zainteresowanie. Jeżeli chodzi o bootcamp, z tego, co udało mi się usłyszeć na temat tego planu, również wzbudza nam, wzbudza on nasze ogromne zainteresowanie, więc myślę, że tak, myślę, że się tam pojawimy.
Pawle, a jak ocenisz nasze wydarzenie prywatnym okiem? Okiem nie wystawcy, nie partnera, tylko osoby, która po prostu przyszła zobaczyć, co się dzieje.
Tutaj mógłbym określić tak naprawdę, rzucić pewne spojrzenie z perspektywy dwóch osób, tak? Z perspektywy osoby interesującej się gamingiem i z perspektywy bydgoszczanina. Gdyż jeżeli chodzi o osobę interesującą się gamingiem, regularnie staram się uczestniczyć w tego typu wydarzeniach, dlatego bardzo byłem zainteresowany, kiedy usłyszałem, że coś takiego będzie organizowane u nas. Przyszedłem i bardzo mi się podobało. Nie tylko z perspektywy tej, że pracuję w takiej, a nie innej branży, ale również dlatego, tak jak mówiłem, że interesuję się grami, interesuję się gamingiem i szeroko pojętą elektroniką rozrywkową. Natomiast z perspektywy bydgoszczanina troszkę brakowało tego typu eventów w naszym mieście i dlatego cieszę się tym bardziej, że w końcu coś takiego się u nas pojawiło.
Czy może coś jeszcze od siebie chciałbyś przekazać naszym widzom?
Zapraszam na kolejny Blue Game Show, zapraszam na Gdańską dziesięć i zapraszam na naszą stronę we buy kropka com.
I to chyba by było na tyle. Pawle, dziękuję bardzo.
Dzięki serdecznie.